Od czasu do czasu widuję dyskusje, żeby nie powiedzieć zarzuty o to, że słuchanie książek to nie jest prawdziwe czytanie. Trochę pogrzebałam w temacie i mam kilka przemyśleń, o których chciałabym z wami tutaj porozmawiać. Konkretnie chciałabym tutaj zahaczyć o takie tematy, jak to, czy audiobooki dają nam takie same korzyści jak standardowe czytanie, czy można się słuchania książek nauczyć oraz czy słuchanie na przyspieszeniu nas czasem czegoś nie pozbawia. Mam w tym temacie kilka jednoznacznych opinii, ale mam kilka wątpliwości, gdzie odpowiedzi nie są dla mnie takie oczywiste i mam nadzieję, że sobie tutaj o nich trochę porozmawiamy. W to wszystko będę wplatać informacje o moich audiobookowych zwyczajach i doświadczeniach, ponieważ ja mam na imię Małgorzata, wy jesteście na kanale Szczodrość Ryb, a to są moje okołoksiążkowe rozkminy, tym razem w temacie audiobooków. A zatem, czy przesłuchanie audiobooka i przeczytanie książki to to samo? Pod kątem przeczytanej treści jest bardzo mało sytuacji, w której to, czy ktoś książkę przesłuchał, czy przeczytał, ma fundamentalne znaczenie. Osobiście przychodzi mi na myśl jedna, czyli kiedy ktoś uczy się po prostu czytać. Wtedy nie możemy przeskoczyć do etapu wysłuchiwania książek, no to dziecko musi faktycznie prześledzić ten tekst wzrokiem, bo inaczej no po prostu nie nauczy się czytać. W pozostałych przypadkach, czyli zapewne w większości przypadków, kiedy celem nie jest nauka czytania sama w sobie, odcyfrowywania tekstu, to ma bardzo małe znaczenie, czy ktoś ten, tę książkę wysłuchał, czy ją przeczytał. Dokładnie takie same rozmowy jesteśmy w stanie przeprowadzić z osobą, która się z treścią zapoznała poprzez jej wysłuchanie, jak i z tą, która zapoznała się z treścią poprzez jej przeczytanie. Oczywiście są od tego wyjątki, to znaczy są takie książki, które się po prostu nie nadają do przełożenia w formie audiobooka ze względu na to, że ma znaczenie to, jaki jest układ tekstu na stronie. Przychodzi mi tutaj na myśl na przykład Dom z liści Danielewskiego, gdzie faktycznie to, jak jest ten tekst rozłożony na stronie, ma fundamentalne znaczenie i jest częścią tej przygody czytelniczej. To jednak nie ma większego znaczenia w tej dyskusji, ponieważ takie książki nie są wydawane w formie audiobooków, więc w zasadzie możemy ten argument pominąć. No dobra, treść treścią, ale co ze stylem, co z emocjami? Czy czasem lektor nie zaburza odbioru książki, nie wpływa na naszą interpretację? No i słuchajcie, tu mnie macie. Nie mam jednoznacznej opinii. To, w jakim rytmie, w jakiej intonacji przeczyta lektor daną książkę, jak ją po prostu zinterpretuje, będzie miało wpływ na to, jak my ją odbierzemy. Przy części książek, przy takim brzegowym założeniu, że mamy do czynienia z profesjonalnym lektorem, moim zdaniem nie ma to większego znaczenia. Myślę w tym miejscu o reportażach, czy po prostu takich prostych czytadłach czytanych dla rozrywki. Jednak przy lekturach poważniejszych, których ton bywa nieoczywisty i faktycznie interpretacja ma tutaj znaczenie, ponieważ można je zinterpretować na wiele różnych sposobów, no tutaj przyznam, że nie mam jednoznacznej opinii i chętnie z wami na ten temat podyskutuję. Osobiście wydaje mi się, że gdyby ta interpretacja lektora nie pokrywałaby się z tym, jak ja czuję tę książkę, to po prostu przestałabym ją wysłuchiwać i z tego, co się orientuję, wiecie, ja też konsumuję wiele bookmediów, To często twórcy tak robią, że po prostu interpretacja lektora im w jakiś sposób nie pasowała, albo i nawet, wiecie, ton głosu lektora im nie pasował, więc porzucają audiobooka, ponieważ widzą, że jest jakiś zgrzyt, że nie są w stanie wysłuchać tej książki, ponieważ nie pasuje im do tonu powieści. Przyznam, że z jednej strony, tak jak mówiłam, czuję, że interpretacja lektora może być czynnikiem wpływającym na odbiór książki, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy aż tak istotnym. Zastanawiam się, czy to po prostu nie jest kwestia indywidualna i to taka mocno indywidualna, zależna zarówno, wiecie, od samego odbiorcy, od konkretnego lektora, a także po prostu od konkretnej książki. Jednak czytanie to nie tylko korzyść w postaci zapoznania się z treścią danego dzieła, ale także różne inne benefity, o których słyszymy chyba przez całe nasze życie. Poza rozwojem wyobraźni, empatii, naszego słownictwa i ogólnie granic naszego świata, mówi się często, że czytanie pomaga w takim opatrzeniu się ze słownictwem, z pisownią i dzięki temu ludzie robią mniej błędów ortograficznych. To nie jest prawda u wszystkich, natomiast ja przyznam szczerze, że jestem taką osobą, która jest przekonana o tym, że robię relatywnie mało błędów ortograficznych i jako dziecko też robiłam mało, właśnie przez to, że od zawsze dużo czytam i po prostu widziałam, jak te wyrazy się zapisuje. Tutaj oczywiście fizyki nie przeskoczymy. Tym z nas, którym faktycznie takie śledzenie tekstu wzrokiem mogłoby pomóc w poprawnej pisowni, no audiobook w tym nie pomoże. No niezbędne jest śledzenie tekstu wzrokiem. Mamy więc punkt dla książek papierowych. Ale czy to są jedyne benefity? No właśnie nie. Tak to już bywa, że nasze wybory rzadko mają same zalety bądź same wady. Zazwyczaj bywa tak, że niosą za sobą jedno i drugie, zarówno zysk, jak i koszt. W przypadku audiobooków faktycznie nie opatrzymy się z pisownią danego wyrazu, ale z drugiej strony osłuchamy się z wymową. Audiobooki to zasadniczo mówiąc jedna z niewielu okazji, kiedy nasz mózg ma szansę wysłuchać bezbłędnie napisanych zdań w języku literackim. Język mówiony ma to do siebie, że ma wiele błędów, zająknięć, błędów stylistycznych, porzuconych wątków, błędów w wymowie, bo ludzie po prostu nie mówią idealnie, mnóstwa regionalizmów, które nie są błędem, konstrukcji zdań o długości przekraczającej jakiekolwiek ramy przyzwoitości, zająknięć, powtórzeń. W filmach, w serialach bardzo ważne jest oddanie takiej naturalności języka, bo inaczej wyczuwamy fałsz i to też nie do końca jest medium, albo nie zawsze jest medium, w ramach którego faktycznie możemy wysłuchać literackiego języka. Pod tym względem, pod względem osłuchania się z wymową, z intonacją, z prawidłowym akcentowaniem, no audiobooki mają pewną przewagę nad książkami drukowanymi. No dobrze, a co z rozwojem koncentracji, co z umiejętnością krytycznego czytania? Tak, książki w tym pomagają. Jednak nie do końca rozumiem, dlaczego miałoby to działać tylko w przypadku ich czytania. Umiejętność skupienia się na treści i krytycznej analizy tego, co do nas dociera, nie może się skupiać tylko i wyłącznie na treściach spisanych, zwłaszcza we współczesnych czasach, kiedy dominują inne formy przekazu. Kształtowanie w sobie umiejętności skupiania się nie tylko na czytanej treści, ale również na wysłuchiwanej treści, przyswajanej w inny sposób, a także krytycznej jej analizy jest równie ważna zarówno w przypadku jej czytania, jak i po prostu słuchania. Oczywiście ja nie mówię o tym, że tę umiejętność można kształtować tylko przez audiobooki i to jest jedyne rozsądne rozwiązanie. Absolutnie nie. Można wiele różnych, na wiele różnych sposobów, jednak audiobooki do tego kontrybuują. Powiem szczerze, że zaskakującym było dla mnie odkrycie, że są osoby, dla których wysłuchiwanie książek jest łatwiejsze, naturalniejsze niż ich czytanie i że są w ten sposób w stanie śledzić nawet bardzo skomplikowaną, wielowątkową fabułę. Dla mnie to niestety nie było tak naturalne. Ja musiałam się umiejętności wysłuchiwania książek nauczyć i do teraz nie jestem w stanie w ten sposób zapoznawać się z treścią bardzo wielowątkowych, złożonych książek. Jeżeli jesteście w podobnej sytuacji i wysłuchiwanie książek jest dla Was bardzo trudne, to poleciłabym zrobić to, co ja, czyli zacząć od literatury faktu. Literaturę faktu wysłuchiwało się podobnie jak podcastu czy audycji radiowej, w związku z tym nie miałam żadnego problemu z wysłuchiwaniem tych książek w, no właśnie w tej formie, w formie audiobooka. I zdradzę Wam, że do teraz forma audiobooka jest moją preferowaną formą zapoznawania się z reportażami. Moją drugą poradą, która jest chyba dość niestandardowa, byłoby rozważenie wysłuchiwania audiobooków na niestandardowych prędkościach. Wbrew temu, co wiele osób myśli, czyli że do słuchania na niestandardowych prędkościach trzeba podejść trochę jak do mm, nauki chodzenia, że wiecie, najpierw się pełza, potem się chodzi, a dopiero potem można biegać, to w moim przypadku zupełnie tak nie było. Ja nie potrafiłam zacząć słuchać audiobooków, nawet literatury faktu, dopóki nie odkryłam przyspieszenia. Po prostu tak odpływałam myślami, nie byłam w stanie się skupić na tak wolnym prowadzeniu wątków, że zupełnie nie rozumiałam, jaka jest treść książki. Dopiero kiedy zaczęłam słuchać ich na przyspieszeniu, ponownie zaczynając od literatury faktu, które wymuszało na mnie skupienie się na treści, odkryłam, że faktycznie audiobooki to jest super sprawa i jestem w stanie się na nich skupić pod warunkiem, że są mi podawane w odpowiednim tempie. Ja wiem, że to kontrowersyjna porada, ponieważ zgodzę się z tym, że to no, na pewno nie będzie odpowiadało wszystkim, to po pierwsze, a po drugie zgodzę się również z zarzutami, że niekoniecznie wszystkie emocje pewnie zdążą wybrzmieć. W książkach, w których ja wysłuchuję w ten sposób, raczej nie ma to większego znaczenia, albo nie ma to większego znaczenia, albo ja jestem w stanie jakoś tak, nie wiem, przytrawić te emocje na czas w głowie i odpowiednio szybko je interpretować. Natomiast no problem polega na tym, że ja dalej nie jestem w stanie słuchać audiobooków w normalnej prędkości, ponieważ odpływam myślami. Obecnie staram się zejść z prędkości dwa zero i przejść bardziej na półtora, jednak nie ze względu na to, że coś mi umykało w treść. Od kiedy nagrywam, zauważam, że mam problem ze zbyt szybkim mówieniem. Ja od zawsze szybko mówię, jednak moje słuchanie audiobooków w takim tempie niestety nie pomogło, ponieważ wydaje mi się, że wytrenowałam sobie mózg do myślenia, że takie tempo mówienia jest właśnie tym normalnym. Przyznam jednak szczerze, że gdyby nie to, że zaczęłam nagrywać na YouTubie, to w ogóle nie miałabym żadnej absolutnie motywacji, żeby schodzić z tego tempa wysłuchiwania dwa zero, ponieważ ono po prostu u mnie działa. Wyjątkiem są tutaj słuchowiska, czyli takie nagrania, w ramach których są dodane, jest dodana muzyka, różne efekty dźwiękowe. Tutaj niestety przyspieszenie mocno odejmuje temu doświadczeniu obcowania ze słuchowiskiem, i staram się ich słuchać tak wolno, jak tylko jestem w stanie. Zazwyczaj jest to jeden dwadzieścia pięć i wymaga to ode mnie sporo wysiłku. Zastanawiam się, czy ta potrzeba, a w moim przypadku wręcz konieczność, niestety, słuchania na przyspieszeniu ma jakąś korelację z naturalnym tempem czytania. Mi się wydaje, że ja czytam odrobinę szybciej niż średnia, natomiast nie osiągam żadnych ekstremalnych wyników, a mogłoby na to wskazywać tempo dwa zero. W związku z tym nie wiem, czy to faktycznie jest jakiś czynnik, czy są tutaj jakieś inne czynniki. Jeżeli ktoś z Was wie, to możecie mi dać znać, ale no, jest to dla mnie ciekawe. Słuchajcie, i na końcu semantyka. Rozumiem, że dla wielu osób jest bardzo irytującym usłyszenie, że ktoś przeczytał książkę, kiedy tak naprawdę jej wysłuchał. Mnie to wprawdzie nie irytuje, jednak staram się zwracać na to uwagę. Trzeba jednak powiedzieć, że to zwracanie uwagi jest po prostu uciążliwe i momentami nieco komplikuje przekaz, zwłaszcza jeżeli jesteśmy osobami, które lubią sobie przeplatać różne formy i część książki z częścią książki zapoznają się za pomocą audiobooka, a część faktycznie czytają. Osobiście uważam, że warto być wyrozumiałym dla innych, również w komunikacji i tak długo, jak to nie wpływa na zrozumienie przekazywanej przez kogoś informacji, to chyba nie ma co się czepiać. Dajcie znać, co wy uważacie o audiobookach i czy można je zaliczać jako książki przeczytane. Ja oczywiście uważam, że jak najbardziej, ponieważ w zdecydowanej większości przypadków prowadzimy rozmowy o treści książki, a nie jej formie. Zapraszam Was do dyskusji w temacie, być może czegoś nowego się dowiedzieliście, a być może czegoś Wam tutaj zabrakło, a może z czymś się nie zgadzacie. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Do zobaczenia. Szczodrość ryb.